A ten Turek to ja wiem o kogo chodzi, no proszę właśnie. pani. On będzie, ten Turek będzie, proszę Przepraszam pani. Przepraszam najmocniej. Pani jest tu kierowniczką? Kurczaka podaje sprzątaczka brudną ścierką. Ja tu jestem kierownikiem. Jako korpus drikki. Ścierkę, ścierkę mi wyrwał, Moje narzędzie pracy. Panie kierowniku, ukraść chciał mi tego kurczaka. No pewnie, bo po co by wyrywał? To złodziej. I pijak, bo każdy pijak to złodziej. No, niech pan sam osądzi. Czy to jest w porządku? Uspokój się, Kaziu. Brudna ścierka, proszę pana. Od tego jest ścierka, żeby była brudna. Proszę pana. Podstawowe zasady higieny. Proszę pana. Podstawowe zasady higieny są takie, że jak się wchodzi, to się puka. A pan wchodzi bez pukania. Z brudną ścierką. Nie będę tu więcej kupował. Kaziu, poczekaj chwilę, panie kierowniku. Panie kierowniku, on się na wszystkie sklepy obraża. Mieszkamy na Służewcu. toż do Żoliborza Boża mamy wszystkie sklepy poobrażane. Pański sklep jest ostatni. To teraz już chyba nabielany będziemy. Dobyt gości będę jeździła, a tu nie będę kupował. Proszę, niech mnie pan umieści na tej swojej gablocie. Przepraszam bardzo, ale to my decydujemy, kto będzie wisiał na tej naszej gablocie. Tak? Tak. A teraz? Panie Sławku? Panie Sławku?